Siema wszystkim, Piotrek z tej strony, a w dzisiejszym filmie jak zawsze podam moje typy walk na gali Prime M M A trzy, która odbędzie się już dzisiaj. Sorry, że tak późno ten film wstawiam, ale no tak się niestety zdarza, ale no mam nadzieję, że do pierwszej walki jeszcze ten film zdąży tutaj ujrzeć światło dzienne na YouTube. Dlatego dzisiaj tutaj posługując się kursami, yy, no zobaczymy, powiem, jak ja te walki wszystkie widzę. I zacznę tutaj sobie od walki wieczoru między Martyną jakąś Pysią Zbierańską a Paulina Hornik. Mm, w ogóle tych pań nie znam. Yy, ta pierwsza to jest chyba z TikToka znana. Ta Hornik to jest yy, chyba tam z jakiejś tam tej, nie wiem, teamu, tej Natsu, dziewczyny Dubiela, ale nie chcę was tutaj okłamać. O, tutaj zresztą możecie sobie yy, przeczytać. Ja podam, podam link tutaj do tego. I co? No tak, to również influencerka, no. I zobaczymy, jaki to jest kurs. Tu jest kurs złoty siedemdziesiąt na Pysie, na Paulinę jest dwa jeden. No i jak ta walka się, no nie wiem, tu moim zdaniem będzie walka wyrównana, bo to jest pierwsza walka jednej jak i drugiej, dlatego tutaj moim zdaniem będzie wyrównany, ale jakbym miał yy, strzelać, to tak mi się zdaje, że odrobinę cięższa jest chyba ta Pysia. Dlatego postawiam na nią, ale jak to będzie, zobaczymy. No, przechodzimy tutaj już do walki takiej typowo yy, sportowej, a mianowicie Piotr Pająk, znany bardziej jako taki znany yy, z kanału, swojego kanału Podróże z Wojownikiem, kontra Daniel Rutek Rutkowski. No tutaj Piotr Pająk będzie miał naprawdę, jak można powiedzieć, zderzenie z czołgiem, gdyż Daniel Rutek Rutkowski to naprawdę czołowy tutaj zawodnik M M A. Widzimy, że ma czternaście wygranych, tylko trzy przegrane. Tu Piotra Pająka jest jeden jeden. No i tutaj jest zdecydowanym... Tu jest, a tutaj też jest pomieszane, dlatego na to nie patrzcie, ale przejdę na sam dół, ponieważ widzę, że gdzie są takie małe błędy. Yy, Piotr Pająk, yy, gdzieś to było? Piotr Pająk. O, jest Piotr Pająk. Daniel Rutkowski. No, pięć sześćdziesiąt dwa na złoty dziesięć. No, mi się zdaje, że tutaj zdecydowanie wygra Rutek, choć fajnie by było, jakby tutaj Piotrek się dobrze zaprezentował, mimo że jakby przegrał, ale jeżeli pokaże naprawdę fajny sport, fajny pojedynek, to a tak na pewno będzie, to To będzie spoko. Dobra, przechodzimy sobie do kolejnej walki. Kolejna walka to jest... Yy, yy, no tutaj mamy no, Łukasz Kamerzysta Wawrzyniak kontra Jakub Lasik. No dla kamerzysty będzie to już chyba druga walka. Pierwszą w Prime to wygrał z Kruszwilem. Lasik to nie wiem, czy na High Click, czy też na Prime walczył. Już mi się te gale trochę mylą, ale ma jedną przegraną. Aczkolwiek tutaj panowie mają taką wielką koszę, że będą walczyć w budce telefonicznej. Tak, tak, tak. To będzie taka budka telefoniczna podobna do takich budek, jak to kiedyś były w Anglii. No może teraz są takie czerwone. Pomysł ponoć zaczerpnięty od Rosjan, gdzie takie walki się właśnie w takich budkach odbywały. Ale jak to będzie, zobaczymy. Ja tutaj dałbym może, no może tak zagłosuję na Lasika, żeby miał tą jedną wygraną, aczkolwiek kto tutaj w tym pojedynku wygra, to no, nie mam pojęcia. No, mi się zdaje, że tutaj takim troszeczkę może mieć ułatwienie Lasik, gdyż no kamerzysta jest tam kontuzjowany, coś ma tam z, chyba z prawą czy lewą nogą, już dokładnie nie pamiętam. Ale no tutaj no tutaj będzie mieć lekką przewagę, będzie miał Kuba Lasik. I przypomnijmy, że yy, formuła bokserska tutaj będzie ich obowiązywała, dlatego tylko ręce. No. No i zobaczymy, jak to będzie. I tutaj jest złoty dziesięć na kamerzystę, pięć sześćdziesiąt dwa na Lasika, ale jeszcze zobaczę pod spodem, bo mówię, tak troszeczkę widzę, że gdzie, gdzie się takie błędy wkradły. Yy, yy, Magdalena Mikołaj, Dagmara. Tak, złoty, no, pięć, tak. Tak, złoty dziesięć na pięć sześćdziesiąt dwa, tak, na kamerzystę. Dobra, lecimy dalej. To mamy tu kamerzystę. Yy, no dobra. I teraz yy, Maciej Rataj. Dwie walki, znaczy cztery walki, dwie wygrane, dwie przegrane. Sebastian Ztrolowany Nowak. Cztery wygrane, jedna przegrana. No i tutaj może być ciekawie, gdyż to będzie ich rewanż. W pierwszej walce tutaj wygrał chyba na którymś, nie wiem, czy to było Prime czy Fame któreś M M A, to tutaj wygrał Maciej Rataj. No tutaj też mają ostrą jakąś tam kosę. No jak to będzie, zobaczymy. No ja tutaj, no może a postawię na strollowanego.
Zobaczę jeszcze tylko, jaki jest tutaj kurs. Znowu sobie musimy zejść trochę niżej. Sorry, że tak skaczę, ale po prostu widzę, że są takie błędy w tych... Yy, źle są napisane po prostu, a nie chcę was tutaj okłamać. Yy, Maciej Rataj. Tak, dwa trzydzieści jeden. Maciej Rataj. No, Ztrolowany złoty pięćdziesiąt trzy. No i tak trochę się nie dziwię tam, chociaż tam Maciej Rataj coś się burzył do Strollowanego, że tam nie zrobił wagi, coś, ale na ważeniu wszystko było wyjaśnione i normalnie walka się odbędzie i będzie spoko. Tam miał coś chyba jeszcze Ztrolowany płacić za to, że nie zrobi wagi, tam trzydzieści procent gaży dla Rataja, ale chyba wszystko tam ok. I teraz tutaj yy, Vandal kontra Olejnik. Mikołaj Vandal Rdzanek, Rdzanek, przepraszam, kontra Tomasz Olejnik. No, zdecydowany tutaj faworyt. Złoty dziesięć na yy, Wandala, pięć sześćdziesiąt dwa tutaj Olejnik. No, mi się zdaje też tutaj mm, Vandal wygra, chociaż Olejnik może tutaj jakimś cudem zaskoczyć, ale tutaj trzeba podkreślić, że Vandal będzie w Radomiu chyba walczą, z tego co wiem. I tutaj będzie walczył u siebie i no zobaczymy, jak się pokaże we własnym domu, że tak powiem, Vandal. Ale mówię, tutaj się też wszystko może zdarzyć, dlatego mówię, no ja tak trochę się sugeruję yy, tymi kursami, ale mówię, sport to sport, kursy kursami, dlatego wszystko się może zdarzyć. Kolejna walka, gdzie też jest taka mocna kosa, to Kacper Kajmano Kabara kontra Mateusz Tarzan Leśniak. No i tutaj też tam panowie mają spinę, bo też już na walce się tam no, troszeczkę bili na ważeniu. Też tam były jakieś zaczepki, jak chyba u wszystkich dzisiaj. No prawie u wszystkich. No mi się zdaje, tutaj wygra Kajmano. Chociaż nie, nie ukrywam, tutaj Tarzan też może coś pokazać. No tutaj złoty dziesięć jest na Kajmano, pięć sześćdziesiąt dwa na Tarzana. Jeszcze sobie zobaczę, czy na dole, czy to jest aktualny kurs. Kajmano. Tak, pięć, tak. No dlatego jak to będzie, zobaczymy. No ja tutaj no postawię na Kajmano.
No, niech wygra lepszy, ale mi się wydaje, wygra tutaj Kajmano. I tutaj zostały nam same walki. Aha, teraz będą walki kobiet. Czyli Dagmara Szewczyk kontra Dominika Rybak. No, Dagmara Szewczyk są... Nie wiem ile tych walk stoczyła, ale chyba w Prime to jedną walkę przegrała. Dominika Rybak jedną walkę wygrała. Z Polską. A nie, już czekaj, już walczyła w M M A na jednej z gal. Aha, z, z Kaminą Smagolowską, dobra. Aha, dobra. I Dominika Rybak jest... No to tutaj ta Dominika jest zamiast z TikToka i... No ja tutaj postawię na tą Dominikę, ponieważ ją tak mniej znam. Do Dagmary tutaj nic nie mam, ale niektóre te jej zachowania mnie wkurzają, ale wiadomo, Oktagon wszystko tutaj zweryfikuje. I tutaj mamy na Dagmarę pięć piętnaście, na Dominikę złoty dwanaście. Jak to będzie, zobaczymy. I kolejna walka kobiet. No to też będzie ciekawie. Magdalena Maluba Lubacz. Yy, tam dziewczyna, sam już narzeczona yy, Rataja. Sorry za telefon mi tutaj piłka. Okej. Yy, Magdalena, dobra, to tak. No tutaj moim zdaniem wygra Kotelecka. Gdzieś tam jest chyba troszeczkę cięższa. Znaczy no troszeczkę cięższa, no wygląda na cięższą, bo tam jest niższa. No dla Magdy Maluby to będzie pierwsza taka walka. No jak kto to wygra, zobaczymy. No chciałbym kurde zobaczyć Malubę, jak walczy w oktagonie. No niestety nie wykupiłem pay per view, gdyż no jutro mam inne po prostu plany, no nie mógłbym i tak obejrzeć. Ponieważ no będę w gościach urodziny i no niestety, ale mm, potem tam może ktoś wrzuci jakieś shot czy nie shot. No w każdym razie moim zdaniem tutaj wygra Kotelecka. I mam nadzieję, że no wielkiego sportu się tutaj na pewno nie, nie można spodziewać, ale mam nadzieję, że nie skończy to się w pierwszej rundzie. No i na Malubę jest dwa trzy, złoty sześćdziesiąt osiem na Wiolę Kotelecką. Zobaczymy. I kolejna walka, która też troszeczkę tutaj takie emocje wzbudza, mianowicie Adrian Cios kontra Michał Cichy. No Michał Cichy to jest takim komentatorem, dziennikarzem chyba sportowym, znaczy on robił wywiady, prowadził też Prime M M A pierwsze.
Yy, no Adrian Cios to jest takim zawodnikiem, który no, tak moim zdaniem, nie do, do niego nie mam, to występuje w różnych tych programach, typu tam, nie wiem, nie wiem, to się nazywa Hotel Parada, nie wiem, czy w takim występował jakiś tam Island coś, Love Island, czy coś takiego. No, ma na koncie jedną wygraną, dwie porażki. Dla Michała Cichego będzie to debiut. No tu na Adriana Ciosa jest złoty dwadzieścia osiem, na Cichego trzy dwadzieścia siedem, ale mam nadzieję, że tutaj Michał będzie takim cichym bohaterem i jakimś cudem uda mu się wygrać z Adrianem, chociaż nawet gdyby Adrian Cios wygrał tylko przez punkty, to Michał Cichy mógłby tutaj być z siebie dumny, gdyż mówię, no nie jest tutaj jakimś typowym zawodnikiem i no. I tak to się nazywa. Nie wiem tam o co tam poszło, jaka tam kosa poszła. No w każdym razie no fajnie by było, jakby tutaj Michał wygrał i będzie spoko. I kolejna walka typu Michał Bagietka Gorzelańczyk kontra Patryk Robalini Śliwa. No powiem tak, Robaliniego to w ogóle nie znam, on tam chyba na Twitterze sobie tam streamuje czy coś takiego. No Bagietkę to już widzieliśmy na y, pierwszym, na drugiej, przepraszam, gali Prime M M A. No i zobaczymy, jak to będzie. Tu jest kurs, no na bagietkę yy, stawiają złoty dziesięć, na Robaliniego pięć sześćdziesiąt dwa. No to może być ciekawa walka. Też jakąś tam mają spinę. Zresztą bagietkę to tam z połową chyba osób. Teraz Prime ma trzy spinę, dlatego już chyba walkę kart ma zapewnioną na kilka edycji tego projektu, że tak powiem, do przodu. Jak w tej walce mu pójdzie, zobaczymy. Ja tutaj każdemu życzę powodzenia i no, zobaczymy, jak to będzie. I tutaj mamy walkę dwóch no, niskorosłych osób, a mianowicie Maciej Big Jack Jarema, czyli tutaj kumpel Amadeusza Ferrariego Roślika, będzie walczył z Janem Lite Johnny, takim pseudonim Kempisty. Kempist, no tak się nazywa, no. Wiem tylko, że ten Jan, znaczy ten Lity Johnny to tam pomagał w sparingach yy, yy, temu yy, w High League'u Mini Mike'owi. O. No i to jest taki pojedynek, który został ogłoszony na ostatni yy, ten, na ostatnią chwilę. Tutaj Big Jake jest takim yy, Co macie? Jarema jest faworytem? Czy ja zaraz zobaczę, bo... Czekaj, czekaj, czekaj. To jest... A jest. Tak, Jarek Kępiński. Złoty czterdzieści pięć, dwa pięćdziesiąt dwa. Yy, Jarema. No, zobaczymy, jak to będzie. Yy. To może być walka wyrównana. Czekajcie, bo jedna walka mi gdzieś uciekła. Albo po prostu nie ma plakatu. O, dobra. To słuchajcie, bo tutaj nie widzę plakatu. Yy, grafiki przynajmniej. Yy, ale jeszcze będzie walka pomiędzy... Pomiędzy... Jezu, gdzie to jest? Kuba, Kubaksonem, Armadem kontra M C Książę. Złoty trzydzieści to jest na Armada, trzy piętnaście na M C Książę. No i tutaj też może być ciekawy pojedynek. Ale nie wiem, dlaczego nie ma ich tutaj, kurczę, zdjęcia, no. Coś... Nie, coś ta... Coś się tutaj nie... Nie wiem. Nie, nie popisała ten... Dobra, no w każdym razie tutaj większość walk wam pokazałem, co i jak. I mówię, tak to wygląda, takie jest moje zdanie. Mówię, to jest tylko moje zdanie, ja się w to nie bawię, bo szkoda mi pieniędzy, aczkolwiek jak to będzie, Oktagon zweryfikuje i to wszystko. Jeżeli tego typu wam się filmy podobają, to oczywiście dajcie lajka, komentarz, zasubskrybujcie, gdzieś tutaj przycisk jest na dole. I co, jedziemy po te dwieście trzydzieści subskrypcji. Jeżeli taki wam się content podoba, to napiszcie w komentarzu. Przy najbliższym jakimś tam, yy, nie wiem, gali free fightowej, to coś takiego będę dla was nagrywał. To co? To wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!